Prawie jestem.
Krótko.
Max po prawej przy murku. Max po prawej.
Na krótko, prawa na krótko, wal, wal, wal.
Ty, to ty? To ty? Kurwa, to ty? To nie ty, nie? To Skaw był chyba. Kurwa, to byłeś ty. Ja pierdolę.
To ty?
To byłeś ty czy nie?
Lewej. To ja.
Nie, to nie byłeś ty, zajebałem kogoś, no.
Patryk? <laughs> Ja pierdolę.
Nie, pajab jest przy mnie.
Ja żyję, ja żyję.
A ty, no to może żyjesz, no kurwa. Ja to nie, ja to bym w środku.
Leży tu... Kurwa, prawa przy murku, prawa przy murku. Ja pierdolę.
Dostał, dostał.
Chyba zajebałem, nie jestem pewien. Ja go raszuję.
Dostał, dostał, dostał.
Chodź ze mną. Razem, wszyscy.
Lewek jak na złość człowiekowi. Na rułafie?
Obiłem go dosyć.
To tu powinniśmy ich zaraz gdzieś widzieć. O jest, widzę, to, to, to wy przy, przy murku?
M osiem pięć pięć. Nie, nie, zabiłem go.
Ja...
Ładnie.
To ja jest...
Kurwa no.
Ja pierdolę.
Paja mówi zabij. No paja krzyczy zabij, że to nie my, no.
Weź, kurwa, no ja pierdolę drugi raz.
Ja pierdolę, no.
Drugi raz po prostu. To nie jest Rułaf zresztą, ja pierdolę, no.
No ale był ktoś przy murku.
No ale przy drugiej stronie Rułafie, kurwa!
Tam...
Idziemy tu po jeszcze, czy nie?
O! Kurwa mać, Boże święty, weź.
To jest. Kurwa, przestań.
Co się stało?
Ja pierdolę.
Boże. Kurwa, myślałem, że mi urwało kończyny. Ty nie ma? Pierdolę. Co to kurwa? Prawda. Polecam se zagrać. Tu będzie wyjeba bardzo szybka. Tu jest re... O, Frostblade opinia od Pijama? Dawaj. Słucham.
Frostbite myśli, że będzie git? Myślę, że nie. Czy Tricer
Ja pierdolę. Nikt dosłownie, kto z tą grą dłużej obcuje.
Dziś wieczór z zielonym, nie.
<laughs>
Gdzie on, kurwa, zniknął?
Ale dostałem.
Ja pierdolę, ja jestem w krzakach schowany.
Ja padam! Nie wiem skąd.
Ja nie wiem, gdzie on jest.
Kurwa.
Co tu się dzieje?
I tam się bleeduje. Heavy bleeda. Ma ktoś coś na heavy bleeda?
Ja mam, ale musimy.
Co za hełm, jaki sfera.
Lecimy, mamy całą mapę do przebiegnięcia.
Usypiam. To chwila, pobudzę was muzyką. O, niech se leci. Ja ich obudzę, ty nie, bo ty puścisz przez stery. Kurwa <laughs> mać, weź. Boże, jak na wojnie. Nie daj Boże. Pojebaństwo.